Lecimy, kochani. Polecimy teraz pracę. Praca. Na 3 gromadki, ale czytamy tylko do 4. Raz, dwa, trzy. Wybieracie sobie Państwo jedną z gromadek i czytamy, tak? I którą sobie wybierzecie, 1, 2, 3, to czytamy dla Państwa. Czytamy do 4, więc lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery i czytamy. Co dla Państwa? Jest jakaś samotność, ale jest zwycięstwo. Będą pieniążki, nic Wam nie zagraża, kochani. Dla tych, którzy nie mieli, boją się o umowy, to umowy dla Was będą. Jesteście troszkę w tym samotni, ale spokojnie, macie wprawdzie eremitę, czyli potraficie przepięknie korzystać ze swojej mądrości życiowej tak naprawdę, co da Wam zwycięstwo, da Wam być może umowę, nic Wam nie brakuje, nie ma zubożenia u Was, moi drodzy, czyli idziecie w bardzo dobrym kierunku. Eremita, szóstka buław, dziesiątka denarów i giermek denarów, nawet wręcz bym powiedziała, że dla tych, którzy nie mieli do tej pory albo bali się umowy, czy będzie przedłużona, tak będzie przedłużona. Dla tych, którzy chcą coś stworzyć, czy boją się o swój interes, słuchajcie, ruszycie z tym znowu siłą, ruszycie spokojnie, nic się złego nie zadziewa. I jest dwójeczka, lecimy dwójkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwójeczka. Dziewiątka denarów. Koniec problemów. Jeszcze troszkę walki, no ale dacie sobie radę. I tutaj muszę sięgnąć, tak dacie sobie radę. Przychodzi dobra propozycja, myślę, że przychodzi dobra propozycja. Powiem tak, jeżeli był problem, żyło się dobrze, a żyje się gorzej na chwilę obecną, moje drogie dwójki, to troszeczkę trzeba jeszcze powalczyć, 2 tygodnie, 2 miesiące, ale później wchodzicie na piękną energię, słuchajcie, króla buław i królowej denarów, czyli wchodzicie na równe tory, wracacie tak jakby do siebie mądrzejsi o tą dziesiątkę buław odwróconą do góry nogami, czyli, ale idzie jakaś propozycja, słuchajcie, odnośnie pieniążka, więc myślę, że tutaj nie powinno się nic złego zadziać, chociaż troszeczkę trzeba będzie powalczyć, ale to będzie taka szybka walka mówiąca o tym, że wchodzimy troszeczkę wyżej, o ten szczebel wyżej lub zachowujemy swoją stabilizację bieżącą, czyli nic złego się dla Was, moi drodzy, też nie zadziewa. Lecimy trójkę, praca. 3, 4. Lecimy trójeczkę, praca. Nowe perspektywy, super, nie będzie zubożenia. No słuchajcie, szybkie decyzje, decyzje, które mówią, bardzo rozważne, ale szybkie decyzje, czyli trójka będzie musiała podejmować szybkie decyzje. Nic złego się tutaj, słuchajcie, nawet jak jest przez chwilę Przez chwilę może się okazać, że dostajecie słowo, szczególnie dla tych, którzy pracują dla kogoś, tak, to jest perspektywa, że a wiesz, bo będziesz tam zarabiał, zarabiała, bo tu jest pokazane zarabiał, zarabiała na przestrzeni roku, ale teraz trzeba troszeczkę obniżyć, to myślę, że znajdziecie słuszne rozwiązanie ku temu, żeby temu zaradzić i nic się złego, słuchajcie, nie zadziewa. Piękne karty, myślałam, że któraś pokaże, że trzeba się bronić, że będzie bieda i tak dalej, a tutaj każdy z numerów, słuchajcie, ma fajne karty, ale jest tak, dać radę. Dać radę, nie będzie zubożenia, tylko będą potrzebne bardzo, bardzo szybkie decyzje, naprawdę bardzo szybkie decyzje. Decyzje, które nie pozwolą na zubożenie, odkryjecie jakąś tajemnicę, tak naprawdę zostanie odkryta tajemnica, być może nowy projekt, tak, nowy pomysł na siebie i jest taka szybka akcja, słuchajcie, ale nie dojdzie do zubożenia, nie bójcie się, że coś Wam zagrozi, bo nic nie będzie zagrażało, dacie sobie świetnie trójki radę, mało tego, wejdziecie z jakimś nowym pomysłem do świata, do ludzi wyjdziecie, czy z nowym pomysłem na siebie, ale nic tutaj złego się, słuchajcie, nie zapowiada, przynajmniej w najbliższym roku, na przestrzeni roku, bo mamy asa denaru, więc myślę, że nie powinno być, moi drodzy, źle. Tyleż, kochani, pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, hej.